Księga proroka Malachiasza. Malachiasz żył jakieś sto lat po powrocie Izraelitów z niewoli babilońskiej. Jego słowa były skierowane do ludzi, którzy od jakiegoś czasu mieszkali już w Jerozolimie. Świątynia została już odbudowana, ale nie działo się dobrze. Przypomnij sobie historię z księgi Ezdrasza i Nehemiasza. Kiedy Izraelici powrócili z niewoli, byli pełni nadziei. Chcieli wrócić, odbudować swoje życie i świątynię, a wspaniałe obietnice proroków miały stać się rzeczywistością. Miał przyjść Mesjasz i ustanowić Królestwo Boże nad zjednoczonym Izraelem i nad wszystkimi narodami. Miał zaprowadzić sprawiedliwość i pokój na całym świecie. Ale nic takiego się nie wydarzyło. Izraelici, którzy zamieszkali w Jerozolimie, byli tak samo niewierni Bogu jak ich przodkowie, co prowadziło do niesprawiedliwości i biedy. I z księgi Malachiasza dowiadujemy się, jak bardzo zepsute było to pokolenie. Księga składa się z serii sporów. Większość z nich zaczyna się od słów Boga, który coś stwierdza albo o coś oskarża Izraelitów. Potem Izrael nie zgadza się z Bogiem albo podaje we wątpliwość jego twierdzenie, a Bóg odpowiada i kończy spór. I tak sześć razy. W pierwszych trzech sporach Bóg ujawnia zepsucie Izraela, a w trzech kolejnych je piętnuje. Te wszystkie spory i debaty dają nam ogólne wrażenie, że niewola babilońska niczego nie zmieniła w tym narodzie. Serce Izraela nigdy nie było tak zatwardziałe jak teraz. Pierwszy spór zaczyna się od słów Boga, że nadal kocha swój naród wybrany, pomimo jego błędów. A Izrael arogancko nie zgadza się z Bogiem, mówiąc, jak okazałeś nam tę miłość? I Bóg przypomina, jak przez łaskę wybrał rodzinę Jakuba, ich przodka, aby niosła obietnicę przymierza z Bogiem, zamiast rodziny jego brata Ezawa, która ostatecznie popadła w ruinę. Przypomnij sobie historię z Księgi Rodzaju i Księgi Abdiasza. Więc już w pierwszym sporze widzimy, że Izrael jest podejrzliwy, wątpi w Bożą miłość i wierność. Drugi spór obnaża problem z drugą świątynią Izraela. Bóg oskarża swój lud, że lekceważy i hańbi świątynię. A lud odpowiada, w jaki sposób cię lekceważymy? Na co Bóg mówi, chodzi o ludzi, którzy przynoszą niegodne ofiary z chorych i okaleczonych zwierząt, przez co pokazują całkowity brak szacunku i czci dla Boga. Ale chodzi nie tylko o lud, również o kapłanów sprawujących służbę w świątyni. Mało, że tolerują tę zepsutą formę kultu, to jeszcze przykładają do tego rękę. Od najmniejszych do największych lud Boży pokazał swoją niewierność. W trzecim sporze Bóg oskarża izraelskich mężczyzn o niewierność jemu i swoim żonom, czemu oni oczywiście zaprzeczają. Bóg obnaża toksyczny związek między bałwochwalstwem a rozwodami.
Izraelscy mężczyźni żenili się z nieizraelitkami i wprowadzali w swoich domach kult ich bożków. Przypomnij sobie historię z trzynastego rozdziału Księgi Nehemiasza. Malachiasz łączy te praktyki z falą rozwodów, z tym, że mężczyźni bez powodu rozwodzą się ze swoimi żonami i nikomu to nie przeszkadza. Ale Malachiasz mówi dość, to zdrada przymierza z Bogiem. I w ten sposób Malachiasz przechodzi do drugiej grupy sporów, w których Bóg piętnuje bunt Izraela. Czwarty spór zaczyna się od tego, że Izraelici oskarżają Boga, że ich lekceważy, pytają, gdzie jest ten Bóg sądu. Widzą szerzącą się niesprawiedliwość i zepsucie moralne i wydaje się im, że Bóg nic z tym nie robi. Bóg odpowiada, że pośle swojego posłańca, który przygotuje ludzi na powrót samego Boga w dniu Pana. Przyjdzie jak ogień, żeby oczyścić swój lud i usunąć bałwochwalstwo, niemoralność seksualną i niesprawiedliwość, aż zostanie tylko garstka wiernych, która stanie się Bożym ludem. W piątym sporze Bóg wzywa swój lud, aby powrócił do niego. A na to lud odpowiada, jak mamy powrócić? I tutaj Bóg piętnuje ich egoizm. Pokazuje, że przestali oddawać dziesięciny ze swoich dochodów i płodów rolnych na rzecz świątyni. Słowo dziesięcina oznacza po prostu jedna dziesiąta. To część dochodów, jaką Izraelici mieli raz w roku oddawać na wsparcie świątyni i kapłanów. Ten zwyczaj został ustanowiony w kilku różnych miejscach w Torze. Wiemy już od Malachiasza i z księgi Nehemiasza, że lud lekceważył ten nakaz. I dlatego świątynia popada w ruinę. Bóg ich za to piętnuje. Mówi, że chce im błogosławić obfitością, ale tylko jeśli będą mu wierni. W ostatnim sporze lud oskarża Boga, że służenie mu nie ma sensu. Widzi, jak nikczemnym, dumnym ludziom powodzi się w życiu, a Bóg nic z tym nie robi. I po raz pierwszy w tej księdze odpowiedź Boga to nie przemowa, ale krótka opowieść o garstce wiernych Izraelitów. Ludziach, którzy żyją w bojaźni Pana, uwielbiają razem się zbierać i rozmawiać o tym, jak mogą oddawać cześć Bogu i Mu służyć. I Bóg nakazuje spisać zwój pamiętnika właśnie dla tych ludzi, żeby mogli go czytać i przypominać sobie, jaka jest natura Boga i jakie są Jego obietnice. Malachiasz rozmyśla tu nad Bożym darem pism, które pokazują przeszłość, aby przypomnieć nam, czego Bóg już dokonał i zainspirować nas do wierności Bogu i nadziei na przyszłość. A to prowadzi nas do zakończenia księgi, które nawiązuje do tematu czwartego sporu i go rozwija. Mówi o nadchodzącym dniu Pana. Bóg mówi, że wyznaczył już dzień na oczyszczający sąd, który usunie nikczemników spośród jego ludu. Ale zakończenie dodaje jeszcze opis przyszłości tej garstki wiernych, bo dla nich dzień Pana nie będzie zagrożeniem, lecz powodem do radości. Będzie jak promienie słońca, które przyniosą uzdrowienie, życie i nadzieję na przyszłość. I tak kończą się spory Malachiasza, ale to jeszcze nie koniec księgi.
Ostatnie trzy wersety nie są częścią żadnego sporu, są tak jakby załącznikiem do księgi. Kończą nie tylko księgę Malachiasza, ale cały zbiór ksiąg Tory i ksiąg prorockich. Po pierwsze, czytelnik ma pamiętać prawo Bożego sługi Mojżesza, czyli Torę. To przywołuje nam na myśl historię i prawa przymierza, które znajdujemy w pierwszych pięciu księgach Biblii. A potem słyszymy podsumowanie ksiąg proroków. Poślę wam proroka Eliasza, zanim przyjdzie dzień Pana. On odnowi serce ludu Bożego. To zakończenie podsumowuje Torę i księgi prorockie jako jedną historię, która każe nam spojrzeć w przyszłość. Bóg wybawił Izraela, ale ten odwrócił się od swojego Boga. Przez bunt i zatwardziałość serc złamał prawa Tory, ale pisma zapowiedziały, że w przyszłości Bóg pośle nowego proroka, nowego Mojżesza Eliasza, który odnowi lud Boży i uleczy ich twarde serca. Przypomnij sobie wszystkie obietnice z Księgi Powtórzonego Prawa, Księgi Jeremiasza i Ezechiela. Ten końcowy załącznik pokazuje pisma jako dar Boży, który mamy czytać, nad którym mamy rozmyślać i się modlić. Pisma ukazują prawdę o stanie ludzkości, o naszym egoizmie i grzechu. Ale ogłaszają też Bożą obietnicę, że pewnego dnia Bóg pośle swojego posłańca, a potem osobiście obnaży zło, aby odnowić swój lud i przynieść swoje uzdrowienie i sprawiedliwość. I właśnie to jest nadzieja na przyszłość, o której mówią Księga Malachiasza, Tora i wszyscy prorocy.